Marku, mam dla ciebie super bombową, ekstra wystrzałową niespodziankę.
Co jest? Tak?
No, dwa świeżo upieczone zaproszenia na koncert kabaretu Skeczów Męczących w Gdyni 11 kwietnia o godzinie 20. Proszę.
Super! O, w sali zarządu portu. Kurde, super! Jeszcze nigdy nie byłem w górach. Nie. Dobra, chodź do sypialni.
Nie, głowa mnie boli.
No chodź, idziemy do sypialni.
Nie, głowa mnie boli.
No chodź, tam dają ciasteczka.
Ale super te targi. Kurczę, no. Ja nie wiedziałem, że
Would you butcher my love to understand it? To know where it lies, cut a hole in my heart, fill a hole in your life.